Aamon, znany również jako Eman lub Aamon, to jeden z bardziej tajemniczych i fascynujących demonów opisywanych w klasycznych księgach demonologicznych. Jego imię pojawia się w wielu źródłach okultystycznych, a jego rola w hierarchii piekielnej oraz charakter stanowią mieszankę symboliki pochodzącej zarówno z tradycji starożytnej, jak i średniowiecznej. Według Księgi Goecji, pierwszej części słynnego Lemegetonu, czyli kluczy Salomona, Aamon zajmuje bardzo wysoką pozycję w strukturze piekieł. Opisany jest tam jako markiz piekła, który dowodzi czterdziestoma legionami duchów. Tytuł markiza w demonologii oznacza demona o znacznym autorytecie, stojącego nieco niżej od księcia, ale wyżej od hrabiego czy rycerza. Jego funkcją jest kierowanie określonymi sferami wpływu, najczęściej tymi, które dotyczą ludzkich emocji, relacji i losów. W tradycji goetycznej Aamon był uważany za ducha, który potrafi sprowadzać zgodę między dawnymi przyjaciółmi i kochankami, lecz także rozniecać gniew i spory, jeśli taka była jego wola. To czyniło go demonem ambiwalentnym, równie zdolnym do zjednoczenia, jak i zniszczenia więzi międzyludzkich. W Pseudomonarchia Demonum autorstwa Johannesa Wiera, powstałej w tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim roku, Aamon opisany jest jako jeden z markizów piekła, który przybiera postać wilka z ogonem węża, a z pyska jego buchają płomienie. Po przywołaniu może jednak przyjąć postać człowieka o głowie kruka. W tym wizerunku widzimy wyraźne echo dawnych bóstw solarnych i ptasich symboli starożytnego świata. Wielu badaczy uważa, że Aamon jest w pewnym sensie demonicznym przekształceniem imienia i funkcji Amona-Re, egipskiego boga słońca i życia. W ten sposób średniowieczna demonologia przejęła i odwróciła znaczenie dawnego boga światła, czyniąc z niego władcę ognia piekielnego i strażnika tajemnic rozdarcia duszy. W Dictionnaire Infernal Colina de Plancy'ego, wydanym w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim, Aamon pojawia się również jako markiz piekła, który zna przeszłość i przyszłość. Może ujawniać tajemnice, wpływać na uczucia i namiętności, a także wzbudzać przyjaźń lub nienawiść wedle życzenia przywołującego. De Plancy przedstawia go jako istotę o dwoistej naturze, łączącej pierwiastek bestialski z ludzkim, co miało symbolizować jego władzę nad tym, co zwierzęce i rozumne w człowieku. W wielu rękopisach i tekstach z okresu średniowiecza i renesansu Aamon jest też określany jako duch pośredniczący, nie w pełni potępiony, ale niezdolny do powrotu w świat boskiego światła. Z tego powodu jego imię często pojawia się w rytuałach przywołania, w których magowie starali się uzyskać informacje lub wpływ na ludzkie serca. Wierzono, że jego obecność może być wyczuwalna poprzez zapach siarki lub nagłą zmianę temperatury w miejscu rytuału, a jego głos miał przypominać chrapliwy szept, jakby pochodzący z wnętrza ziemi. Symbolicznie Aamon łączy w sobie archetyp mędrca i bestii.
Z jednej strony posiada głęboką wiedzę o ludzkiej naturze, emocjach i relacjach. Z drugiej zaś jego ognisty oddech i zwierzęce kształty ukazują, że jest też ucieleśnieniem instynktu i pożądania. W tradycji ezoterycznej często bywa interpretowany jako strażnik podświadomości, demon, który przynosi poznanie poprzez konfrontację z własnymi namiętnościami i lękami. Niektórzy badacze wskazują również, że Aamon mógł być demonem związanym z astrologicznym znakiem Skorpiona lub planetą Merkurym, co tłumaczyłoby jego zdolność do manipulowania emocjami i komunikacją. W alchemicznych tekstach jego imię pojawia się w kontekście ognia oczyszczającego, który spala fałsz, by odkryć prawdę, choć czyni to w sposób niebezpieczny i bolesny. W ujęciu hierarchicznym Aamon zajmuje w piekle miejsce pośród wielkich markizów, będąc jednym z tych duchów, którzy działają bezpośrednio pod rozkazami książąt i królewskich władców demonów, takich jak Asmodeusz, Paimon czy Belial. Jego rola to zarządzanie emocjonalnymi aspektami ludzkiego życia, szerzenie niezgody lub przywracanie harmonii wedle rozkazu. Wizerunek Aamona ewoluował przez wieki, od pierwotnie boskiego symbolu płodności i słońca, przez demona ognia i namiętności, aż po alegorię ludzkiego dualizmu, w którym współistnieją rozum, instynkt, światło i cień. Dla okultystów był on uosobieniem tajemnicy serca, tej siły, która potrafi stworzyć miłość lub zniszczyć wszystko, czego dotknie. Jego postać stanowi uosobienie sprzeczności, łączy w sobie pierwiastek ludzki i zwierzęcy, boskie i potępione. Według najstarszych opisów pojawia się on w dwóch głównych formach. Jako człowiek o głowie wilka lub jako człowiek o głowie kruka, niekiedy łączący oba te wizerunki w jednym, przerażającym ciele. Jego oczy płoną jak rozżarzone węgle, a z pyska bucha ogień, który spala powietrze wokół. Często ukazywany jest z ogonem węża, który wije się wokół jego ciała niczym żywy symbol przewrotnej mądrości i odwiecznej pokusy. Cała jego sylwetka otoczona jest ciemnością, z której wyłania się migotliwy blask płomieni, jakby sam był centrum ognistego wiru, w którym miesza się światło i cień. W jego obecności, jak pisał Colin de Plancy w Dictionnaire Infernal, powietrze gęstnieje, a przestrzeń staje się ciężka od zapachu siarki. Aamon nie jest jednak potworem pozbawionym rozumu, jego twarz, mimo że zwierzęca, ma w sobie wyraz inteligencji i melancholii. W niektórych przekazach jego skrzydła przypominają pióra kruka, symbolizujące mądrość i kontakt z tajemnicą śmierci. W innych zaś jego ciało spowite jest płomieniami, które nigdy go nie trawią, a jedynie rozświetlają otaczający go mrok. Ten kontrast ognia i cienia ma znaczenie symboliczne. Aamon jest demonem równowagi pomiędzy przeciwieństwami, strażnikiem tajemnic, które łączą życie i śmierć, przeszłość i przyszłość, miłość i nienawiść. Jego moc opisywana jest jako potężna i trudna do zrozumienia nawet dla innych duchów piekielnych.
W Goecji wspomina się, że Aamon posiada zdolność przewidywania przyszłości i ujawniania tajemnic przeszłości. W jego obecności magowie mogli pytać o losy, które dopiero miały nadejść, lub o wydarzenia, które zostały zatarte przez czas. Uważano, że potrafi on przenikać zasłonę między tym, co było, a tym, co dopiero się stanie, ukazując prawdę ukrytą w cieniu. Jego wiedza nie jest jednak daną za darmo. Każdy, kto próbował ją posiąść, musiał liczyć się z tym, że cena za objawienie przyszłości to utrata części własnego spokoju, gdyż Aamon ukazuje nie tylko to, co dobre, ale i to, czego lepiej byłoby nie wiedzieć. Oprócz daru proroctwa i wglądu w sekrety, Aamon znany jest także z niezwykłej zdolności łagodzenia sporów i nienawiści. W Pseudomonarchia Demonum Johannesa Wiera opisany został jako duch, który może doprowadzić zwaśnionych ludzi do pojednania. Może przywracać przyjaźń i miłość, które zostały utracone, a także zasiać zgodę tam, gdzie panował gniew. Jednak tak jak jego ogień może ogrzewać, tak samo potrafi spalić. Ta sama moc, która łączy, może też rozdzielać. Jeśli przywołujący demon mag nie był godny jego pomocy lub nie zachował czystości intencji, Aamon potrafił odwrócić jego pragnienia przeciwko niemu, czyniąc z miłości nienawiść, z przyjaźni zdradę. W symbolice ezoterycznej moc Aamona interpretowana była jako odzwierciedlenie boskiego daru poznania i jego ciemnej strony. Jego proroctwa nie pochodziły z boskiego światła, lecz z głębin cienia, z tej części istnienia, gdzie czas i przeznaczenie splatają się w jeden nierozdzielny splot. Jako demon ognia i mroku zarazem, Aamon jest istotą, która widzi świat w pełni, z całym jego bólem i pięknem. Ogień w jego ustach oznacza moc wypowiadania prawdy, która oczyszcza, ale też rani. Ciemność wokół niego to symbol tajemnic, które ludzki umysł nie zawsze powinien poznać. W średniowiecznych rytuałach goetycznych magowie przywoływali Aamona z zachowaniem największej ostrożności, wypowiadając jego imię trzykrotnie i otaczając się znakami ochronnymi. Wierzono, że tylko ci, którzy potrafią zapanować nad własnym gniewem i żądzą, mogą wejść z nim w kontakt bez ryzyka utraty duszy. W wielu opisach pojawia się też motyw, że jego głos przypomina odgłos wiatru lub echo skrzydeł wielkiego ptaka, a jego obecność zwiastuje ciepło, które nie pochodzi ze słońca, lecz z głębi ziemi. Aamon jest więc nie tylko demonem przewidywania i pojednania, ale także strażnikiem granicy pomiędzy światłem i mrokiem. Jego postać, choć przerażająca, niesie w sobie symboliczny przekaz. Aby zrozumieć naturę rzeczy, trzeba spojrzeć w ogień, który pali, i w ciemność, która skrywa prawdę. Jego moc to wiedza, ale wiedza, która wymaga odwagi, by ją udźwignąć. Jego etymologia prawdopodobnie wywodzi się z imienia Amonare, jednego z najważniejszych bogów Egiptu, czczonego już około dwóch tysięcy lat przed narodzinami Chrystusa w Tebach jako boga słońca, życia, płodności, ukrytej mocy.
W języku egipskim imię Eman oznaczało ukryty, niewidzialny, co w kontekście religijnym odnosiło się do boskiej obecności, której nie można dostrzec oczami, lecz jedynie odczuć sercem. W demonologii średniowiecznej to pierwotne znaczenie uległo jednak odwróceniu, a Aamon stał się symbolem mocy ukrytej nie w boskim świetle, lecz w cieniu. To przekształcenie nie było przypadkowe. Średniowieczni okultyści i teologowie wierzyli, że wiele demonów to upadłe formy dawnych bóstw pogańskich. Aamon, jako echo egipskiego Emoune, zachował więc pierwotny aspekt potęgi, wiedzy i rozumu, lecz jego źródło zostało przeniesione do sfery piekielnej. Symbolika jego imienia odzwierciedla tę dwoistość również w jego funkcjach. W Goecji przedstawiany jest jako ten, który może przynieść pokój między wrogami lub rozpalić w nich gniew. To właśnie w tej zdolności ujawnia się jego prawdziwa natura, duch gniewu i pojednania, który nie należy całkowicie do żadnej ze stron. Aamon symbolizuje równowagę pomiędzy przeciwnościami, ale jest to równowaga niestabilna, pełna napięcia, jakby w każdej chwili mogła przechylić się w stronę zniszczenia lub odkupienia. Jako duch gniewu Aamon reprezentuje pierwotną, instynktowną siłę, która rodzi się z bólu, dumy i zdrady. To ogień, który trawi, ale także oczyszcza. W wielu średniowiecznych opisach pojawia się motyw jego ognistego oddechu, który spala powietrze wokół. Ten płomień jest obrazem emocji, jakie targają człowiekiem, gdy pozwala, by gniew przejął kontrolę nad rozumem. W magii symbolicznej Aamon był przywoływany, gdy chciano zrozumieć źródło własnego gniewu, ujarzmić go lub przekształcić w siłę działania. Jego energia była więc zarówno destrukcyjna, jak i transformująca, niszczyła to, co fałszywe, by człowiek mógł odnaleźć w sobie prawdę. Jednocześnie Aamon jest również duchem pojednania. W tym aspekcie jego ogień staje się światłem, które rozprasza mrok nienawiści. W dawnych tekstach przypisywano mu moc przywracania zgody między ludźmi, gaszenia konfliktów i odbudowy więzi, które zostały zerwane. Ta zdolność do łagodzenia sporów wynikała nie z miłosierdzia, lecz z głębokiego poznania natury ludzkiej, a Aamon rozumiał bowiem, że gniew i miłość są dwoma obliczami tej samej emocji. Potrafił więc przekształcić jedno w drugie, ukazując, jak cienka granica dzieli zniszczenie od odrodzenia. W tym sensie Aamon uosabia wewnętrzną walkę człowieka między emocją a rozumem. Jego symbol to płonące serce oplecione wężem, znak świadomości, która walczy z instynktem. Człowiek, który staje przed Aamonem w rytuale lub w snach, konfrontuje się ze swoim własnym wnętrzem, z tym, co ukryte i nieoswojone. Demon ten nie jest więc jedynie istotą piekielną, ale również alegorią ludzkiego doświadczenia, nieustannego balansowania pomiędzy namiętnością a rozsądkiem, gniewem a wybaczeniem, mrokiem a światłem. W tradycji okultystycznej z okresu renesansu pojawia się także interpretacja, że Aamon jest strażnikiem płomienia świadomości, wewnętrznego ognia, który daje człowiekowi zdolność rozumienia, lecz jednocześnie niesie cierpienie, bo otwiera oczy na prawdę o własnej naturze.
Dlatego wielu magów uważało go za demona wiedzy emocjonalnej, tego, który uczy, jak panować nad własnymi namiętnościami, nie poprzez tłumienie ich, lecz poprzez ich zrozumienie. Echo starożytnego Emoune w jego imieniu przypomina, że nawet w najciemniejszych istotach piekła przetrwała cząstka dawnego światła. Aamon to symbol przemiany boskiego w demoniczne, mądrości w żądzę, harmonii w konflikt. Ale to również przypomnienie, że rozum i emocja nie mogą istnieć osobno. Tylko poprzez ich wzajemne napięcie rodzi się prawdziwe poznanie. W jego ogniu płonie zatem nie tylko gniew, lecz także zrozumienie. W jego ciemności teli się odblask dawnego Boga, który był kiedyś światłem świata, a teraz ukrył się w cieniu, czekając, aż człowiek odnajdzie go w sobie.